Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Paweł i razem przygotujemy specjalny film na 5000 subskrypcji na kanale Otra Vida. Zrobimy tak, 100 pytań, których nikt nie zadaje. Są to dość głupkowate pytania i śmieszne, dlatego stwierdziłam, że kto na nie lepiej odpowie, jak nie Paweł. Właśnie na 5000 subskrypcji będą głównie luźne filmy, ale myślę, że przypadną Wam one do gustu. To co, zaczynamy, bo jest aż 100 pytań.
Zaczynajmy.
Ja pytania czytam z mojego telefonu. Pierwsze pytanie. Najlepsza rzecz, jaka Ci się przytrafiła w życiu?
Zostałem potrącony przez samochód. Dwa razy.
<laughs> Najlepsza?
Tak.
Dobre. A moja najlepsza rzecz w życiu to chyba autostop. To jest też taka najlepsza rzecz, która się przytrafiła. Pierwszy do Częstochowy. Pytanie numer 2. Śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie?
To zależy, jak jestem ułożony.
<laughs> Śpisz w szafie?
Czasami.
<laughs> Okej. Mi to nie robi. Ja mogę spać i przy takiej, przy takiej szafie. Pytanie numer 3. Czy zabierasz szampony i odżywki z hotelu?
Nie, mam swoje.
Ja też mam swoje zawsze. Pytanie numer 4. Czy musisz być cały przykryty kołdrą?
No zależy, jak jest zimno, to tak.
Ja muszę być na pewno cała przykryta kołdrą. O, to jest pytanie, myślę, bardzo do ciebie, Paweł. Pytanie numer 5. Czy kiedykolwiek ukradłeś znak drogowy?
<laughs> Nigdy w życiu.
Ja też nigdy w życiu.
Chyba że w snach.
Pytanie numer 6. Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Jakieś zniżkowe.
O, ja mam na przykład tak z zupkami chińskimi. Jak masz te zupki Omana do wygrania, to ja sobie je odkładam, a potem wyrzucam.
Aha. <laughs> Ja też tak mam. Rzadko kiedy zrealizuję kupon, który wydaje. Jakoś człowiek zapomina.
Tak.
Pytanie numer 7. Czy wolałbyś zostać zaatakowany przez niedźwiedzia, czy przez rój pszczół? Pszczół.
Szczerze wolę niedźwiedzie.
A ja chyba rój pszczół, bo duże zwierzęta to są przerażające.
Ale jednak, wiesz, możesz zginąć od razu, szybko.
No, też racja w sumie. Ale ja chyba wolę pszczoły.
Ja niedźwiedzie, przynajmniej się przytulę do ciepłego.
<laughs> Dobre. Czy lubisz używać naklejanych karteczek, tych samoprzylepnych, post-it?
A zależy w jakim celu.
Ja lubię, bardzo często używam do kalendarza i coś przypnę albo na monitor.
Hmm. No mnie to tam wiesz.
Są fajne. Już widzę, jak Paweł masz cały pokój różowymi serduszkami obklejony.
Ta, w Hello Kitty, nie?
Tak, dokładnie. Pytanie numer 9. Czy masz piegi?
Nie.
Ja tak. W szczególności latem. Pytanie numer 10. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć?
No, nie na stypach, wiadomo.
<laughs> Ja chyba nawet na stypach się uśmiecham. Ja się lubię uśmiechać do zdjęć.
<laughs>
Robię to automatycznie, nawet to nie jest tak, że tak pomyślę.
No, ja wiem, bo kiedyś na cmentarzu byłem i ten, też właśnie się uśmiechnąłem.
Standard. Pytanie 11 jest bardzo ciekawe. Co wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych?
To jest dobre pytanie, nie?
Obgryzanie paznokci.
O, celne. A co mnie wkurza? Wkurzają mnie ludzie, którzy po prostu...
Albo udają, że cię słuchają, a tak naprawdę cię nie słuchają.
Tak, to jest najbardziej irytujące ever.
To jest wkurzające. Tak.
Produkujesz się, mówisz, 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 a potem...
A potem co? O czym mówiłeś?
Dokładnie.
Przepraszam, nie słuchałem.
Jest facepalm.
<laughs> Tak, tak.
Totalny facepalm. Okej. Pytanie numer 12. Czy kiedykolwiek liczyłeś swoje kroki podczas spaceru?
Tak. Nieraz.
Ja nie liczyłam, bo ja nie mam kroków, ale czasami się liczyło schody, bo potem się zjeżdżało. Czy kiedykolwiek załatwiałeś się w krzakach?
Nieraz bywało.
Zdarzało się.
Tak.
Pytanie numer 14. Czy kiedykolwiek robiłeś grubszą sprawę w krzakach?
Bywało.
Bez komentarza ja, ale domyślcie się. Pytanie numer 15. Czy kiedykolwiek tańczyłeś bez muzyki?
A tak, jak zgasł, ten się włączyła, ja dalej. A potem, aha, no już nie ma.
Ja nie, ja tylko tańczę do muzyki zazwyczaj.
Nie, tak mi się zdarzało, no.
A pytanie numer 16. Czy gryzłeś swoje długopisy, ołówki?
Tak, przez to musiałem co chwilę do Biedronki latać.
Ja też zawsze wgryzałam długopis czy ołówek. Ja wiem, to jest obleśne, obrzydliwe i niehigieniczne, ale ciężko się powstrzymać.
Tak, tak.
To się...
A zwłaszcza jak jeszcze atrament masz w buzi, to już w ogóle.
Nie no, aż takim hardcorem to ja nie byłam. Pytanie numer 17. Z iloma osobami spałeś w tym tygodniu? Naprawdę? Serio takie <laughs> pytanie?
Mm.
Bez <laughs> Tak, taki amant jak ty.
Ciężko policzyć. <laughs>
Ciekawe, co na to powie twoja dziewczyna, ale...
Oj, oj, pewnie patelnia już przygotowana będzie.
Dokładnie. Pytanie numer 18. Jaki jest twój rozmiar twojego łóżka? Moje jest jednoosobowe.
A moje w sumie dwu, trzy, chociaż jest też jedno, ale zmieści się tam na <laughs>
No, nie mówimy o tym, ile osób się zmieni, <laughs> tylko jaki jest rozmiar.
Tak, jednoosobowy.
Pytanie numer 19. Piosenka tygodnia. To przez okno.
Mm. Piosenka tygodnia moja.
To może ja zacznę. Moją piosenką tygodnia jest na pewno Sylwia Grzeszczak, czyli piosenka, którą wam mówiłam w ulubieńcach. Czyli uciekł mi teraz tytuł <laughs> piosenki. Napiszę wam na górze, bo zapomniałam tytułu. Ale jest to naprawdę nowa piosenka Sylwii Grzeszczak, jest zarąbista. Słucham jej w koło.
A moja to jest ten, Czadoman i Boys. Boys kolej z Beta, a Czadoman właśnie bawmy się.
Okej, nie znam. Sprawdzę.
Disco Polo.
Sprawdzę później. Pytanie numer 20. Czy przeszkadzają ci facety ci ubierające się na różowo?
Zależy, co mają różowego na sobie.
Celna uwaga. Mi na przykład to nie przeszkadza, ja lubię różowy kolor.
Nie no, nawet wiesz, niektórzy w różowej koszuli na przykład spoko wyglądają, nie powiem.
Tak, dokładnie, też uważam. Czasami fajnie.
Ja tam w sumie jestem ciekaw, jak ja bym wyglądał w różowej koszuli.
Uważaj, bo ci jeszcze zrobię taki prezent na urodziny. <laughs>
No w sumie ciekawie będzie się dowiedzieć. W końcu.
Tak. Pytanie numer 21. Czy nadal oglądasz bajki?
Chyba że przypadkiem.
Ja lubię w szczególności animacje. Lubię sobie czasem jakąś długometrażową, czyli film animowany odpalić, póki co w kinie leci. Ale się zdarza, bo są fajne, relaksujące, nie?
Znaczy ja tam wiesz, tak nie oglądam.
Okej, jesteś bardziej poważny ode mnie. <laughs> Pytanie numer 22. Jaki jest twój najmniej ulubiony film? To jest bardzo ciekawe pytanie.
Najmniej ulubiony film. Jest taki jeden właśnie, czekaj, jak on się nazywał? Alfabet Śmierci. To jest w ogóle poryte. Nie wiesz, o co tam chodzi.
Nie. <laughs> A ja chyba postawię na film, który mnie ciekawił, ale totalnie nie wiedziałam, o co w nim chodził i mnie znudził, czyli Śmierć na pogrzebie, tak.
No.
To O, Zgon na pogrzebie właśnie.
Zgon na pogrzebie. A, to jest czarna komedia.
Tak, ale totalnie nie wiem, to było na wieczorze pańskim, to chyba, nie, nie na wieczorze, na Wigilii w ogóle.
A.
W jednym roku myśmy to oglądali.
Aha, nie, no na Wieczorze Panieńskim to bym zrozumiał, dlaczego byś go nie rozumiała.
<laughs> No właśnie, ale tam wtedy też z tych samych powodów go nie rozumiałam na tej Wigilii, więc tak, chyba wrócę do niego, ale jak na tą chwilę to jest ten film.
Może warto obejrzeć jeszcze raz?
Okej. Pytanie numer 23. Gdzie zakopałbyś znaleziony skarb?
U siebie w domu.
A ja bym, na pewno nikomu bym nie powiedziała gdzie. <laughs> Zaczynając od początku, na pewno bym tu nie odpowiedziała. Co pijesz najczęściej do obiadu?
Wodę.
Ja herbatę. Ja zawsze muszę popić obiad herbatą. Nie wiem, to taki zwyczaj.
Ja nie, ja wodę. Mnie to ten, wiesz.
Czarną, gorzką, wiesz, totalnie mocną.
Mhm. Ja nie, ja lubię wodę.
Pytanie numer 25. Ulubiony sos do nuggetsów? Mój ketchup. Ja nuggetsy to tylko z ketchupem.
Ja lubię sobie też robić mieszankę majonez z ketchupem.
Ja nie znoszę, ale bardzo dużo ludzi słyszałam, że lubi taką mieszankę.
Ja tak lubię, no.
Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
Oj, no, wiesz, zadowala mnie zwykły dewolaj, ziemniaki, surówka jakaś.
Ja uwielbiam spaghetti, uwielbiam sushi i uwielbiam makaron z parówkami.
O, i bardzo pierogi z mięsem lubię, o.
Też dobre. Dobra, dobra. Jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal kochasz?
O, to na przykład ja lubię ten, jak <laughs> coś dla mnie, jestem dziwny i lubię dziwne filmy, więc nie wiem, pewnie Smakosza nie oglądałaś.
Nie.
Ja Smakosza na przykład mogę non stop oglądać. Wiadomo, że nie tam codziennie po kilka razy, ale tak na przykład co tydzień, tam co kilka dni mogę sobie powtórzyć go, nie ten.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, to jest fajny film. Czekam na część trzecią, bo są tylko dwie.
Mhm.
A tak o innych to... Ja zależy, jakie są dobre komedie, jeszcze to wiadomo i komedia jakieś się tam powtórzy, nie? Też mogę non stop oglądać, ale wiadomo, jeśli nie ma tam dobrych aktorów, to też dużo od aktorów zależy, bo jak ich nie ma, to też nie chce się tak oglądać, nie?
Mhm.
Ja na przykład bardzo lubię Szkołę Uczuć. Uwielbiam, mogłabym ten film oglądać cały czas. Słodki Listopad uwielbiam.
Titanica?
Titanica wiesz, że muszę oglądać <laughs> co jakiś czas.
Tak.
Już nie mogę go nie lubić, ze względu na moją siostrę. I bardzo lubię filmy Czarodziejki, też mogę je oglądać normalnie raz w tygodniu i nie mam z tym problemu. A to jest też animacja, więc coś podchodzi też pod inny punkt, ale właśnie są takie moje ulubione filmy. Pytanie numer 28. Ostatnia osoba, którą pocałowałeś lub która ciebie pocałowała. Serio? Ja to zachowam dla siebie.
No na pewno moja dziewczyna.
A ty masz dziewczynę, więc nie może być inna odpowiedź, bo jakby to oglądała, nie?
<laughs> Nie wątpię, żeby to oglądała.
Czekaj, bo jej wyślę linka.
<laughs>
<laughs> Oczywiście żartem. Pytanie numer 29. Czy byłeś kiedyś w harcerstwie?
Nie.
Ja też nie, ale kiedyś brałam udział w przedstawieniu tanecznym, w którym grałam harcerkę, więc miałam strój harcerski.
Mm.
No ale go chyba mam w domu. Pytanie numer 30. Czy kiedykolwiek pozowałeś nago w magazynie?
W magazynie nie, ale w domu tak.
<laughs> Spoko, ja nie, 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 nie.
Sam dla siebie. Nie no, żartuję.
Kto w ogóle wymyślał to pytanie, nie?
<laughs> Ja nie wiem.
Pytanie 31. Kiedy ostatnio pisałeś do kogoś list na papierze?
Lata temu, za gówniarza.
Ja miesiąc temu, bo ja odpisuję do widzów, którzy do mnie piszą listy, to ja odpisuję, więc często odpisuję listy ostatnio.
No tak. A chyba, że te na święta liczy się?
Chyba się liczy.
No na święta co roku.
Piszesz listy? Wow.
Pocztówkę. No i list też się wyśle, wiadomo, tam z daleka.
A, pocztówkę. Pytanie numer 32. Pytanie takie typowe dla faceta. Czy potrafisz wymienić olej w samochodzie?
Ja akurat nie.
Ja też nie. Bo nie mam samochodu <laughs> nawet i nie mam prawa jazdy.
No, tak jak ja.
No i to bardziej nie. No, albo nogami, albo autobusem.
Tak jest. I na rowerze.
Tak, a ja na wózku. <laughs> Jeżeli już tak idziemy. Pytanie 33. Czy kiedykolwiek dostałeś mandat za przekroczenie prędkości?
Tak, chyba biegając.
<laughs> Cicho, ale wcale mnie to nie zdziwiło.
<laughs>
Nie, ja też nie dostałam mandatu za prędkość. Znaczy ciężko na wózku, ale spoko.
No na rowerze chyba da radę dostać.
Chyba tak. Kolejne też jest śmieszne pytanie. Czy kiedykolwiek zabrakło ci benzyny?
Nie, ale koledzy tak.
A mi bardzo często brakuje prądu, bo zawsze zapomnę naładować wózek, więc to tak jak benzyny w pewnym sensie. Pytanie numer 35. Ulubiony rodzaj kanapki.
Zwykła.
Czyli co najchętniej kładziesz na...
Z masłem.
Aha.
Mhm.
A ja lubię...
Ciekawe, nie?
Ciekawe.
<laughs>
A ja lubię z szynką, pomidorem lub ogórkiem takim konserwowym. Ojej, albo małosolnym. Pychota. Albo...
Dobre są te właśnie bułki w żabce, co mają, nie? Sałata, majonez, jajko, te rzodkiewka.
No. Tak.
Też lubię obficie jeść. <laughs> Nie powiem.
To... Okej. Co? Pytanie 36. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie?
No to wiadomo, chleb z serem, szynką.
No, ja też kanapki jem zazwyczaj na śniadanie.
Kanapki, kanapki, tak. Wiadomo, kiedy...
Albo parówki na ciepło.
O, albo parówki. To jest.
Oj, pamiętasz te śniadania u Ali?
Które?
Ty czasem bywałeś po imprezie, nie? Ala robiła śniadania. Takie właśnie paróweczki, kanapeczki, mniam, mniam.
Tak.
Najlepsze śniadania ever.
<laughs>
U Ali. Tak, zapraszamy na śniadania do Ali.
To jest. Będzie wesoło.
Tak. Dobra. Pytanie numer 37. Kiedy chodzisz spać? O której pewnie?
A to już nie. Jak ja wracam od Gosi, to ja śpię już druga, czwarta.
No to tak jak ja. Ja też między pierwszą a trzecią się przeważnie kładzę.
To...
Pytanie numer 38. Czy jesteś leniwy?
Oj, bywa, że tak. Nie powiem, że nie, bo jestem.
Ja też czasami.
Wiele rzeczy coś tam mam zrobić, a nie chce mi się teraz, odkładam to i w ogóle czasem nawet nie zdążę już tego zrobić.
Ja też staram się z tym walczyć, ale zdarza mi się być leniwą. Nie jestem idealna. Pytanie 39. Za co przebierałeś się na bale w przedszkolu?
Za kobietę.
Serio?
Tak. I wygrałem. Zawsze zajmowałem albo pierwsze, albo drugie miejsce.
Uuu. Ja się nie przebrałam, bo ja nie chodziłam do przedszkola, więc akurat tutaj...
Czy albo na kolonii, jak tam chodziłem, to też. Zawsze nie wiem czemu, po prostu tak miałem, nie?
Pytanie numer 40. Jaki jest twój chiński znak zodiaku?
Koziorożec.
Mój też koziorożec, ale chińskie to są jakieś inne, ale my nie znam chińskich.
Ja też nie, jakiś kung fu je je ho.
Tak, dokładnie. 41. W ilu językach mówisz?
W dwóch.
To znaczy?
Swoim i polskim.
<laughs> Tak, u ciebie swój to jest najbardziej.
<laughs>
A ja mówię w polskim, angielskim, jeszcze po hiszpańsku nie mówię, na razie się uczę ze słuchu. Ale polski, angielski tak. A niemiecki miałam, ale nie potrafię mówić za szczęt. Po prostu nawet wymawiać słów.
Mhm.
To nie jest mój język. Pytanie numer 42. Czy prenumerujesz jakiś magazyn?
Nie.
Ja kupuję tylko w kiosku za co miesiąc Cosmopolitan. Lubię Cosmopolitan po prostu. Lego czy Lincoln Lego? A jaka jest różnica?
Lego.
Lego. Czy jesteś uparty?
Owszem, bywa.
Ja też. Dlatego chyba się dobrze dogadujemy, nie?
<laughs> Tak.
Ale jakoś względem siebie chyba nie jesteśmy tacy uparci, nie? Jakoś tak się bardziej dostosowujemy. Nie był jakiś taki spin.
No, dziwo jakoś między nami było zawsze spoko.
Tak, nie był jakiś spin. Może dlatego, że po prostu się szanujemy.
Też może być.
Leno czy Letterman? Totalnie nie wiem, o co chodzi.
Dalej.
Czy oglądałeś kiedyś seriale?
Wiadomo, że się oglądało. Nawet czasem obejrzę jeszcze kiepskich sobie.
Ja też oglądam, ale mam coraz mniej czasu na seriale. Teraz się przerzuciłam bardziej na telenowele.
Czy boisz się wysokości?
Nie, ja nie.
Ja trochę, jeżeli już jest bardzo, bardzo wysoko. Ale jakoś nie tak super bardzo. Czy śpiewasz w samochodzie?
Wszędzie.
Ja też wszędzie.
<laughs>
Czy lubisz śpiewać pod prysznicem?
Tak, też.
Ja nie śpiewam akurat pod prysznicem, rzadko mi się zdarza.
No ja tak.
Czy lubisz tańczyć w aucie?
Tak.
Ja nie. Nie mam możliwości.
Ja jadę na pace jeżdżę, to wiesz, słuchawki na uszach sobie śpiewam i tańczę, nie? I nic mnie nie obchodzi.
No. Masz super robotę. Czy używałeś broni?
Jakiej?
Nie wiem.
Zabawkowej? Tak. Nie, prawdziwej w sumie też, tak, z łuku strzelałem.
Ja... O,
A, i z tego jeszcze, właśnie, z wiatrówki też bywało.
a ja strzelałam z pistoletu na Pegasusie.
Mm.
W grach. Kiedy ostatnio robiłeś zdjęcie u fotografa?
Do dowodu dopiero.
O, czyli to już trochę minęło czasu temu.
To.
A ja robiłam 2 lata temu czy 3 lata temu do dyplomu na koniec studiów. Czy uważasz, że muzykale są kiepskie i tanie?
Nie, ja ci powiem, że zależy jaki muzyka, nie wszystkie są złe.
Znaczy, ja nie lubię oglądać muzykali, ale dlatego, że to nie jest mój styl filmów, ale wcale nie uważam, żeby były tanie, bo stroje są bardzo bogate przecież tam. Ale czy są kiepskie? Każdy ma każdy swój gust.
Nie, mnie się tam podobają takie muzykale.
A mi nie, ale nie uważam, żeby były kiepskie ani tanie. Czy święta są dla ciebie stresujące?
Nie.
Nie, dla mnie też nieprzyjemne. Czy kiedykolwiek jadłeś pierogi?
O, nie raz, no wiadomo.
Oczywiście. Pierogi są najlepsze, nie?
Z mięsem.
No właśnie już było, że pierogi z mięsem. Ulubione ciasto owocowe.
To z galetką, truskawkowe. Albo kopiecketa, przepraszam, to jest najlepsze ciasto.
O, a moje ulubione to jest jabłecznik. Uwielbiam jabłecznik. Kim chciałeś być w dzieciństwie?
Ale tyle tego było, że już mi wyleciał z głowy.
O, ja ogólnie w dzieciństwie chciałam być bizneswoman, ale mi przeszło. Czy wierzysz w duchy?
I tak i nie, to jest, wiesz, tak pół na pół.
Ja wierzę, że osoby, dusze się z nami kontaktują, osób zmarłych, ale nie w takie duchy, że wiesz, nawiedzają, straszą i tak dalej. Ale wiadomo, że te dusze nie znikły, tak? Tylko że one gdzieś są. Czy miałeś kiedyś uczucie déjà vu?
Tak, nie jest.
Ja też. Czy bierzesz codziennie witaminy?
Nie, nie potrzebuję.
Ja też nie potrzebuję. Czy nosisz kapcie?
Jak mam skarpety dziurawe?
<laughs> Ja noszę tylko w zimie, jak mi zimno. W lecie nie lubię. Czy nosisz szlafrok?
Nie, nie potrzebuję.
Ja też nie potrzebuję. W czym śpisz? Ja w piżamie.
Ja nago.
<laughs> Okej, to już wiem, kiedy lepiej do ciebie nie przychodzić.
Nawet w bokserkach.
Pierwszy koncert.
Mój pierwszy koncert to był w Redzie na Dniach Redy, była Szaza, taka gwiazda disco polo.
Pierwszy koncert to też w Szczecinku byłem, na Disco Polo. To był mój prawdziwy koncert.
Teraz pytanie będzie bardzo do ciebie, Paweł, musisz się skupić. Superfam, Natura czy Rossmann? Drogeria, którą lubisz?
Rossmann.
Ja chyba Rossmann, ale Natura też jest spoko. W ogóle wszystkie są spoko, ale Rossmann chyba najbardziej.
No, Rossmann tak najbardziej odpowiada, nie?
Nike czy Adidas?
Ojej. Najacze.
Ja ani jedno, ani drugie. Ja tam wolę zwykłe buty. Cheetos czy Fritos?
Ojej, jakie fitas, co?
Fritos był kiedyś, ale ja wolę Cheetosy.
Cheetos.
Orzeszki czy nasiona słonecznika? Orzeszki.
Te słone, nie?
Tak, orzeszki najlepsze.
Mhm.
Czy słyszałeś o grupie Tres Bien?
Nie?
Nie, nie. Ja pewnie źle to wymówiłam. Czy brałeś lekcję tańca?
Kiedyś tak, chwilę brałem.
Ja nie brałam lekcji tańca, tylko byłam w grupie tanecznej integracyjnej, więc też. I to kilka ładnych lat jeździłam na różne taneczne występy. Jaki zawód wyobrażałeś sobie wykonywany przez rodzeństwo? Nie kumam tego pytania, więc przejdziemy dalej.
Nie mam rodzeństwa.
No. Umiesz zwinąć język w rurkę?
Nie.
Ja też nie. Czy kiedykolwiek wygrałeś konkurs ortograficzny?
Ta, żebym ja chociaż chodził na takie konkursy, to było dobrze.
Ja też nie chodziłam na takie konkursy, bo w podstawówce nie chodziłam do szkoły, ale jestem dobra z ortografii. Czy kiedykolwiek płakałeś ze szczęścia?
A bywało.
Mi się też zdarzało. Czy masz płyty gramofonowe? Nie.
Nie.
Czy palisz kadzidełka? Ja czasem tak, różnego rodzaju świeczki, kadzidełka, olejki.
Ja nie.
Lubię takie rzeczy. Czy byłeś kiedyś zakochany?
A tak?
Ja też. A jaki koncert chciałbyś zobaczyć?
Wszystkich gwiazd disco polo na pewno. Naraz, od razu. Nawet mogło być tydzień, nie? Ale ja muszę tam być. Wtedy to ja musiał być. <laughs>
Ja zawsze od dziecka chciałam pojechać na koncert Ich Troje i to jest takie moje cel, żeby kiedyś w życiu jeszcze być na koncercie Ich Troje. Bo tak na te wszystkie koncerty moich ulubionych piosenkarzy nie mam problemu, tak? Byłam przecież i na Patrycji Markowskiej, i na Il Divo, i...
No ja mówię, ja bym nawet tydzień poświęcił, że jakbym ten... Wszystkie gwiazdy się zleciały naraz do disco polo, nie? To o, ja szaleję.
Ostatni koncert, jaki widziałeś?
No to w Szczecinku.
A mój to był Il Divo 30, pod koniec ostatni dzień maja.
No ja byłem na tym festiwalu disco polo w Szczecinku. Tam.
Pytanie numer 81 już. Gorąca czy zimna herbata?
Zimna.
Letnia, czyli nie zimna, nie gorąca. Idealna. Pytanie numer 82. Cukier czy słodzik?
Cukier.
Ani to, ani to, nie słodzę. Ani kawy, ani herbaty. Jak dobrze potrafisz pływać?
Potrafię dobrze pływać, lubię nawet.
Ja kocham wodę, ale nie potrafię pływać. Chcę się nauczyć właśnie.
No, czy nauczę?
O, bardzo chętnie. Czy potrafisz trzymać oddech bez zamtykania nosa?
Kiedyś tak, nie wiem jak teraz, bo też dawno nie nurkowałem.
Ja nie, ja bym się utopiła. Czy jesteś cierpliwy?
Zależy w jakich sytuacjach.
Ja raczej jestem niecierpliwa. Staram się nad tym pracować, ale mi się nie uda.
Ja to zależy od sytuacji.
DJ czy zespół na wesele?
W sumie zależy jaki DJ, jaki zespół. Jak miałbym wybierać, to bym musiał mieć listę DJ i zespołów.
Mhm. Ja to chyba jednak stawiam na zespół, szczerze mówiąc. Bo zespół to zawsze taka lepsza muzyka według mnie oczywiście, nie wiem. Dobra. Czy kiedykolwiek wygrałeś jakiś konkurs?
Nie, ale wygrałem w piwie. Ten, kolejny. <laughs>
<laughs> Jesteś chyba jedynym człowiekiem, którego znam, który wygrał piwo. Ale ja konkurs? Nie przypominam sobie teraz. Kiedyś plastyczny wygrywałam.
Nie, ja też sobie nie przypominam, żebym w konkursie coś wygrał.
Czy miałeś kiedyś operację plastyczną?
Ta, mózgu.
Ja nie.
Ja też nie.
Wolisz czarne czy zielone oliwki?
Ojejku, ani to, ani to.
Ja też nie lubię.
Nie lubię takich oliwek.
Nie. Czy umiesz szyć, wyszywać?
Ja.
A ja umiem wyszywać.
Ja nie.
Kiedyś, jak byłam dzieckiem, u mojej babci byłam na wakacjach, to bardzo dużo wyszywałam. Najlepsze miejsce na kominek? Salon, nie?
No, łazienka nawet.
Nie, ja wolę w salonie, szczerze mówiąc. Pytanie numer 92. Czy chcesz się ożenić, czy umiem wyjść za mąż? Jak znajdę kogoś fajnego, to tak. A ty?
No zależy jak się... To wszystko z czasem, nie? Nie ma co tam gadać naprzód.
Jeśli masz żonę, jak długo jesteście małżeństwem? Ja nie mam męża, więc nie odpowiadam, ale Paweł ma dziewczynę, ale nie żonę, ale z dziewczyną jesteś pół roku.
Ja nie mam żony. Ale nie żonę. Pół roku.
Tak, więc fajnie, nie?
No na razie tak. <laughs>
Pytanie 94. W kim podkochiwałeś się, jak byłeś w przedszkolu?
Chyba nie miałem żadnej takiej nauczycielki.
Ja nie chodziłam do przedszkola, więc się nie podkochiwałam. Czy dążysz do celu po trupach?
Nie.
Nie. Czy masz dzieci?
No pewnie, całą gromadkę.
Nie.
Zobacz, jak biegają.
<laughs> Czy chcesz mieć dzieci? Może. Zobaczymy.
Kiedyś.
Kiedyś dosłownie. Ulubiony kolor?
Niebieski.
Różowy lub fioletowy u mnie. Czy tęsknisz teraz za kimś?
Nie mam potrzeby tęsknić.
Ja chyba też nie. Czy chodzisz na fitness? Pytanie numer 100.
No pewnie. Zobacz na te mięśnie. <laughs>
Masz fitness w pracy? Ja nie chodzę.
Ja nie chodzę, nie.
Ale mam zamiar troszeczkę bardziej... O, telefon mi spadł. Zacząć ćwiczyć i też chcę zacząć chodzić na basen, jak otworzę okno.
Nie no wiadomo, <clears throat> najlepiej ten, na basen.
To już by były na dzisiaj wszystkie pytania. Mam nadzieję, że nasze zwariowane odpowiedzi przypadły Wam do gustu. Jeżeli ten film wyszedł długi, to przepraszamy, ale nie dało się na 100 pytań odpowiedzieć tak krótko. Zachęcamy Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Trzymajcie się, cześć!
Pozdrawiam, hej!